Cześć i czołem, witamy Was serdecznie. Zobaczymy dzisiaj, kto będzie lepszy albo co będzie lepsze. Krzyżówka, której daję jeszcze jedną szansę. Ta duża i ekstra linie, które ostatnio były bardzo ładne, były ekstra. A teraz zobaczymy, co jest lepsze. To czy to. Z numerem mamy krzyżówkę 16 i ze słowem grzech. A ekstra linię mamy z numerem 7. Więc dobra, od czego zaczynamy? Mogą być ekstra linie. Przybliżę Was trochę, żeby było lepiej widać. I zobaczymy. Taki odcinek. Nic nie naddrapane. Jak to się trudno powstrzymać. Gdzie to jest? Z której to strony?
Rower, rower. A tu jest coś, dobra.
O, dobra. W tą stronę, ok.
Rower, korona.
Korona, rower. I zobaczymy. Czekaj, jeszcze muszę ją naprostować trochę. Patrz dobrze. Korona, rower, korona, rower. Może pod... Okej. Dobra, lecimy.
W tym czerwonym już widzę, korona jest.
A czekaj. Widać, widać. Korona. To co, nie ma czym jechać, bo nie ma roweru. A ile księżyców, oho, ho, ho. Diament, piękny diament i moneta. Więc lecimy.
Jest moneta. Dwie nawet.
I diament obok, o, jeszcze piłka. I dziękuję bardzo i zamykamy odcinek.
Masz monetę i diament znowu obok siebie, widzisz?
Aha, aha,
Niestety tu nie ma. Ale diament jest w czerwonym.
aha, dobra.
Moneta w zielonym jest. Diament jest teraz. O.
Jaki piękny diament, lubię.
I moneta znowu. I dwie monety jeszcze niżej. O tu.
Moneta, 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 moneta.
Monetki nazbierał.
O, i diament, patrz, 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 jeszcze diament. O, i diament kolejny. O, jak pięknie.
A.
O, jak pięknie, dobra. I czapka, i motyl. No, na motyla nogę zobaczymy. Czapka, motyl. No, czapka teraz przydatna, bo jeszcze zima tu jest. Motyl? Motyl. Czy to widać? Widać. Ok, lecimy, bo ładnie się zaczęło. Piłka i serce.
No jest piłki, dwie nawet.
Piłka. O, mamy linię.
Tak.
Uuu!
No, to na koniec trafię.
Super. No, ale odjazd. Fajnie. Dobrze, że jesteś, to mi szczęście przynosisz, jak nie wiem co. Piłka.
Jest.
I są piłki dwie.
I są piłki. Najwięcej mieliśmy tu chyba 3 linie, to zobaczymy, czy dzisiaj pobijemy rekord.
I jest. I serce też jest. Aha.
I piłka.
I jest piłka też w czerwonym, no.
O, piłka jest, dobra. I piłka, a nie ma, nie ma, nie ma, dobra. Ok, lecimy. Tak, i podkowa.
Jest już podkowa, fajnie. I niżej dwie.
Czekaj, ok, podkowa. Podkowa.
O, i ptaki w czerwonym dwie sztuki są. O.
I jeszcze krab brakuje. Odliczamy do wiosny. Ptak, podkowa, ptak, podkowa. Dobra. Ptak.
Podkowa jest. W środku.
Gdzie jest?
Aha.
Aha, okej, dobra. No widzisz? Podkowa.
I
Ile kości, rany. No tak.
stołek, leżak.
Leżak, <laughs> stołek, leżak, lody. Tak.
Leżak już jest. No.
Leżak. Dobra.
Lody są w zielonym.
Aha, tu jeszcze.
Aha. Mój leżak jest w pomarańczowym, ok. W pomarańczowym. No.
Aha, dobra, dobra, widzę, widzę.
O, i tu jest też w tym samym miejscu.
Ok. Lody.
No i już.
Dobra. I lecimy. Klucz i gwiazda. Czy był klucz? Nie wiem.
No właśnie.
Tutaj same kości nam zostały. Klucz, gwiazda.
Gwiazdy już widzę jedną.
W pomarańczowym.
Pomarańczową, tak. No.
No dobra. I lecimy dalej. Kwiat i łódź. Nie widziałam łodzi, ale może się mylę.
Kwiatków jest trochę.
Kwiatki są?
W czerwonym,
Aha.
pomarańczowym.
Jeszcze okulary. Gdzie?
No i już.
Tyle. Łodzi nie ma, to nigdzie nie popłyniemy. Biedroń, balony. Biedrona, nie wiem, czy był gdzieś biedroń.
Chyba nie w ogóle.
No, ale balony gdzieś były.
No i są w fioletowym.
Dobra. Jeszcze arbuz. Okej. Balony jeszcze w pomarańczowym.
Tak.
Spoko.
I tak.
I tyle. I zobaczymy, bo jeszcze kilka symboli mamy. Sakwa, wiatrak. Wiatrak. Tu przy kościach.
Wiatrak jest w zielonym. Jakie trzy wiatraki są.
Aha, no fajnie.
O.
Bardzo, bardzo fajnie. Sakwa, wiatrak.
Wiatrak jest fioletowym.
Sakwa
I tutaj właśnie, no, czekaj, nie to dzwon.
i
No i już.
tyle. Ok.
Jedziemy.
Księżyc, rolki.
O.
Dobra, wiemy, że w zielonym nie będę patrzeć, dopóki nie będą kości. Księżyc, rolki. Księżyc.
Księżyc jest.
Dzwon brakuje. Księżyc.
Rolki są w fioletowym i trzy księżyce są w fioletowym.
O, jak pięknie. O, i rolki.
Oj, czekaj, nie.
Nie, kraba jeszcze nie mamy.
I rolki są, o no.
O, i dzwon, dobra.
I w czerwonym jest księżyc i rolki też.
Ale tu na razie kości blokują dużo.
No.
Parasol i klapki.
Parasol fioletowy.
I klapki.
A i faktycznie.
Dobra.
W zielonym masz parasol.
Oto mamy linię drugą.
O faktycznie.
Pięknie.
W fioletowym masz parasol.
Gdzie kotek? Aha, dobra.
I w czerwonym też.
I tylko krab, a tu kości. Dobra. Lecimy po jednym, zobaczymy, co jeszcze wydrapiemy. Popcorn.
A.
Popcornem się nie najemy. Bo tu jest jeden.
No i niech będzie.
I ostatnie, ale mamy dwie wygrane. Słoneczko. Moje słoneczko drogie, mamy tylko jedno słońce.
Na pewno? Na pewno.
Na pewno.
A dobra.
Dobra. Dobra, ale ładnie jest. Diament, piłka, moneta. Sprawdzamy.
Tak. Jest.
Diament, moneta, piłka. To jest i mamy gdzieś jeszcze parasol, wiatrak, piłka, lody. Piłka widzieliśmy już. Lody były.
Parasol jest tu, wiatrak jest tu.
I wiatrak jest tu elegancko, więc dobra. Ile tu może być? 10, 20, 30, więc 10 będzie albo 20, albo więcej. Lecimy. Tu mamy dycha. Gdzie jest ta linia? A tu. I tu mamy dychę, więc mamy 20. Brawo! D, D, D. Dobra, D, D, D. Więc tu mamy piękną wygraną. Teraz ja Ci oddaję wygraną, a biorę krzyżówkę. I zobaczymy, co nam da krzyżówka z grzechem. A pardon. <laughs> Lecimy. Grzech. Okej, okej. Gdzie to jest? S, X. Och! Moja ulubiona litera. S, X w bonusie, nie? I teraz patrzymy dobrze. Chromosom. O, biologia się kłania. Krzepice. Zakrzepica to wiemy.
To jakby jakaś miejscowość.
Możliwe. Chyba tyle.
Chyba tutaj tyle, tak.
Skryba.
Otis.
Otis. A czym się zajmuje skryba? Pisze. Chyba tyle.
S. Senior. I nos. Tyle? O, glukoza. Widzę, że tutaj tak konkretnie lecimy biologicznie, no.
I
Darwin jeszcze? Chyba nie ma S.
R, opcja Odra, Kuryle.
Dobra. Lecimy, nie przeciągamy. Później sprawdzimy jak coś.
Mhm.
F, A. O, piękna literka A. Tylko niepotrzebna nam w bonusie. Ale to nic. F, A.
Diana ma dwie A.
Jest tu Diana? O, Diana jest.
Na sam, o właśnie.
Suma.
Ural. Lewej.
Blat. Aha, sad, czekaj, bo jest jeszcze sad. Okej.
Piropo.
Ale nie ma aż tyle A. A F?
Krzepice, porcelit,
No serio, jakieś takie medyczne.
goniec, suma.
Medyczna ta krzyżówka.
Jest Dunaj.
Barometr, puma.
Masz falochron. Jedno obok drugiego. Widzisz? Falochron.
Aha, to po to F dali. F dali. <laughs> F dali.
Kalif, lato, Ryga.
Czekaj, czekaj, bo się... Poczekaj, poczekaj, poczekaj. A, F.
No jest, no.
Gad. Ada.
O.
To nie wypada.
Paw.
Paw. Targ.
Rybny.
No, chyba tyle.
Jest opcja.
Że?
Nie, mówię, że tu jest słowo opcja.
Aha! <laughs> Okej. A Darwin.
Biologia.
Odra.
Uryle.
Chyba tyle. Dobra.
No, bo F też tu nie ma w zielonej, nie?
Nie, nie widziałam. B, Z, więc... O, mamy w bonusie, ale to zaraz. B, Z. Libido. Blat.
Chyba tyle, nie?
BZ. Czekaj, przyjrzymy się jeszcze.
Przyjrzyj się.
Krzepice, Ural, brat. Armia, Diana, Suma, w ogóle nie...
Tak.
Porceli.
BZ w bonusie. Mamy S. Z. Dobra.
Rzepak. O, fryzura, no.
Skryba. I chyba tyle.
To chwilę pomarzę potem.
Dobra, ja patrzę w zielonej. No nie widzę więcej. Co?
Glukoza.
A no tak. Cukrem od rana. Dobra. Lecimy dalej, bo to będzie wieki trwało. Później jak coś, to sprawdzimy z tym. Z kontrolnymi. HJ. Nie bądźmy tacy wyrywni.
Chromosom.
Tyle. Grzech. W bonusie. Tak, dokładnie to sobie mogę sama sprawdzać, jak będę sama sobie, nie wiem, do kawy drapać, a tak? Trzeba trochę szybciej. Co tam było? J.
Dunaj.
A, to po to dali J. Dobra, lecimy do zielonej. Opcja. Idaho. O. Wystarczy. Lecimy dalej. E. E, I. Pięknie.
Tego trochę jest.
To całe szczęście.
Armia, Diana, tu jedno obok drugiego praktycznie. Idiom.
Poczekaj.
Dwie litery I. O, tutaj też. Tu, tu. I goniec. O, obok E przed chwilą.
Co?
O, właśnie.
Aha, okej, dobra, dobra. Tyle. Chyba.
E masz tu w bonusie chyba też, nie?
No to wiem, ale w fioletowym tyle. No zobaczymy.
Kalif.
Czy krzyżówce się coś odwidzi? Czy dali tyle pustaków, że to głowa mała?
Ideologia.
Dobra. Neon.
Aha.
No i chyba tyle. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze mamy kilka liter. C i P.
O.
Fajnie.
Cyna.
No mówię, że tak chemicznie.
Piwo.
Goniec, poczekaj.
Mhm, mhm.
C i P. Tyle? Tutaj w tej? T.
C i P.
No.
Chyba już tak. Tu masz w bonusie C.
No to tak.
Mhm.
Czyli w bonusie jeszcze dwie litery. C, P. Dobra. C, P. Obrak. Co? Aha, dobra. Owoc. Serio, O i D by dużo dało, ale to widać.
Mhm.
Dobra, lecimy z kolejnymi. R i M.
Ner. Nie wiem, co za słowo, ale gór, no, gór.
R, R, R.
Armia.
No, mamy pierwszy w końcu.
O, już jest, fajnie. O, no.
Chromosom.
W bonusie jest też R.
Dobrze, zaraz.
R tu jest, no.
No, pierwsze to musimy zdrapać, zaraz do bonusa przejdziemy. Tyle?
Mhm, mhm.
Dobra, gonić.
Czekaj, czekaj, tu mieliśmy Z?
No.
Tutaj pominięte jest, widzisz?
Umizgi, dobra, okej.
No i okej.
R. Jeszcze G nam brakuje i będzie bonus. I 5000. <laughs> R.
Skryba jest.
R, M, R.
Masz tu M, R. Ryga.
Jechać do Rygi przez Ząbkowice. Dobra.
Garb.
Czekaj.
Minotaur.
R.
Tyle chyba. Dobra, lecimy. Y i L.
Cyna.
L, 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 L.
Sobie skryba masz Y. Ale to zaraz.
A no to pierwszy fioletem.
Il. Dobra.
Tu nie mamy w niebieskim.
O, chwyt. Jest trochę tych Y jest. Karynita, nie wiem co za słowo, ale dobra.
Karyntia. Kotek.
Karyntia, nie wiem też.
Mi się wydaje, że to jest mitologiczne.
Tak brzmi. Czy K nie było? Nie, nie było.
No nie, nie było.
L.
Dobra. I mamy co? Y, L.
Kuryle jest Y. Mhm. L, Nil. Mhm.
Stawili takie litery, że pojedynczo sprawdzimy, polecimy G. O, mamy bonus! Hip, hip, hura.
Mhm.
Od razu sobie machnę. Hehe, grzech. Wygrana to nie grzech. Dobra, lecimy G.
Czyli fajny odcinek.
Czyli tak, czyli mi się podoba. Krzyżówka, wracasz do życia.
A w krzyżówkach jest trochę i w tym też.
No, zobaczymy, ile będzie w krzyżówce. 5000 zmieniamy opony. <laughs> Nie, wkład do filtra też. Iga. Ryga. Drugie słowo. Mamy dwa słowa w niebieskim. I nie wiem, bo więcej nie widzę G.
G ma być, tak?
Tak. To ja lecę do garb. Pierwsze słowo w zielonym. W ideologii jest. I chyba tyle. Ok. Ostatnia literka to O! O, jak fajnie!
Kura, no.
Nie wiem, co to nam da dużo, ale jeszcze, ale mamy bonus. Bonus.
Giom. Udo.
O, chromosom.
Że. O. No.
Pięknie. Co? Tyle mamy, nie? Jedno słowo, dwa słowa w fioletowym.
No.
Chromosom i armia. Tu mamy bonus, to wiadomo. O. O, o, o. W było, nie było. Dobra. I o tutaj. Opcja jest taka, że jest drugie słowo. W zielonym. C było. Dobra, poprawiam się, ale N nie było.
Ideologia. Są dwa O.
Senior. Tyle? Chyba tyle, bo W nie było, N nie było, T, U, K.
Mhm.
Więc dwa słowa, garb i opcja w zielonym i to było razy 1. W niebieskim dwa słowa, w fiolecie też dwa.
Mhm.
Tak. Dobra, to ile zapłacili za grzech? Fanfararą? 20 złotych. O kurczę, mam remis.
No.
Tak?
Tu też były dwie dychy.
C, C, Cysto, czerwono, ciekawie.
No.
C, C. Dobra, róbmy szybko podsumowanie, bo i tak ten odcinek będzie trwał długo. Przyspieszę go, więc będziemy śmiesznie brzmieć trochę. Krzyżówka dała w bonusie. Za grzech płacili 20 zł. Co za zapłata za grzech. I krzyżówka, tu wróć, ekstra linie, też 20 zł, więc mamy remis. <laughs> Jakby na to nie patrzeć. Brawa dla krzyżówki w końcu, dla super linii, ekstra linii. Wszystko jedno, dla linii. Także my Wam dziękujemy. Wszystko, to wszystko na dzisiaj, bo już długo trwa. Trzymajcie się, pięknego dnia. Dobry odcinek, dobry odcinek. Pa, pa.